Lunera fujera. Co my tu mamy?
Legionu blednie przy mojej.
A, to możemy zostawić, resztę wyrzucmy. 2, 3, 4. Ideallo. Pik. Graj.
Niech natura ci błogosławi.
Ty mnie kurde graj, a nie emotkami się baw. Dzisiaj chyba nie jest mój dzień do grania w tą grę. Tak sobie myślę.
Dzieci lata.
Moim ulubionymi reliktami nie idzie zbyt dobrze. Piórka.
O co chodzi? Wykopię się z kopalni żelaznej głębi!
O, zupka już dochodzi.
To nasza szansa! Otoczyć!
Zabijmy to, tym zabijmy to, tym zabijmy to w sumie. A tym dziabnijmy za jeden. I graj se, chłopie. Furia stadna. Co ja mam z tym badziewiem zrobić?
Otoczyć ich!
To zabiję. Nie. Zagram se to. Zagram se tych ją.
Gotowe.
W następnej turze mam takie i Hero Power powiedzmy, a za dwie tury mam relikt. Może będzie ok.
Krew mi się gotuje do walki!
Krew mi się gotuje do walki. Trade, trade, trade.
To nasza szansa! Otoczyć ich!
Radę. Ja chcę to zabić. Zostawić dwóch takich gałganów. Nie, inaczej to zrobimy. To wytraduję, to wytraduję i to wytraduję. I graj, gościu. I w następnej mogę sobie zagrać Relikt, a później Sir Denathriusa go zabić. On mi 9 damage'u z ręki nie zada. I bum, Denathrius, kurde.
Wszystko da się załatać.
Pan drzewo.
Tylko silni rosną w siłę.
Tylko silni rosną w siłę. Kurde, normalnie raperka.
Poświęciłem wszystko, co było mi drogie! A ty? Kto nam przeliteruje na szali?
Widmowa wizja. Niech będzie widmowa wizja. Graj. I to byłoby na tyle.
Hej, już do ciebie idę.
Tylko silni rosną w siłę.
Hearthstone idzie w dobrą stronę, czy raczej schodzi na psy?
Wszyscy tego nie wygram.